Przed materiałem mamy pytanie do Was. Która mapa według Was powinna zostać zreworkowana przez Valve? O ciekawej i jednocześnie irytującej rzeczy postanowił przypomnieć jeden z użytkowników Reddita. Wysłał on film sprzed kilku lat, jednak wciąż jest tak naprawdę aktualny. Problemem jest fakt, że Valve mogłoby jeszcze bardziej zoptymalizować C S A, aby działał jeszcze lepiej. Dotyczy to zwłaszcza słabszych komputerów, choć te mocniejsze też otrzymałyby niezłego boosta F P S-ów. Chodzi tutaj o usunięcie postprocessingu. Być może kilku z Was zna komendę mat postprocessing enable zero. Jeżeli mamy włączony S V cheats na serwerze, to możemy ją wpisać. Otrzymujemy wtedy boosta w niektórych miejscach aż o trzydzieści klatek. Takie rozwiązanie mogłoby być też zaimplementowane do serwerów oficjalnych, na których S V Cheats nie ma racji bytu. Valve jednak na takie coś się niestety nie zgodziło. Wielu ludzi twierdzi też, że po tej komendzie C S wygląda jakoś tak lepiej. Być może ciągłe proszenie o tę opcję w końcu poskutkuje. Finalnie dodatkowe trzydzieści klatek dla ludzi ze słabszym sprzętem to naprawdę bardzo dużo. Tak jeszcze pozostając przy firmie Valve, to wczoraj na Twitterze przypomnieli społeczności, że nikt z deweloperów nigdy nie skontaktuje się z nami przez Steama albo inne aplikacje w sprawie ekwipunku. Chodzi tutaj o kradzieże, które wciąż w dużych ilościach występują, a skamerzy czasem podają się właśnie za pracowników Valve. Takich ludzi można zgłosić do supportu, choć z szybkością działania tego działu bywa, jak pewnie sami doskonale wiecie, cheaterzy to chleb powszedni praktycznie każdej gry multiplayer, jednak w mało której produkcji jest to problem na tak wielką skalę jak właśnie w C S G O. O tym kłopocie postanowił przypomnieć Izak, cytując: Psycha mi siada po pierwszym dniu, cheaty, które omijają antycheata faceitowego, kosztują dziesięć euro miesięcznie. Jak ktoś chce popykać na cheatach, to jest to jak subskrypcja na Netflixie. Jest to niestety smutna prawda o obecnym stanie faceitów, jak i matchmakingów. O podobnym problemie mówił też Neo, którego przytoczyła zresztą witryna Boob. Jak sam stwierdził, piąte, szóste poziomy stawiają taki opór jak drużyny na najlepszym poziomie profesjonalnych rozgrywek. Niestety jest to smutny fakt, który staje się tak naprawdę coraz poważniejszy. Zmieniamy już jednak temat i przechodzimy teraz do bardziej sentymentalnej rzeczy. Niedawno na Epic Plays pojawił się taki wpis, w którym przypomniano o starym projekcie Saja i Easy'ego Go Go C S G O. Ostatecznie miał on ogromny wpływ na rozwój polskiej sceny C S A. Z ich projektu w dwa tysiące piętnastym roku wyłoniono piątkę graczy: Fuk, Ovi, Tao, Full Speed oraz Markoś. Jednak ich końcowy skład dwa lata później wyglądał następująco: Tao, Markoś, Snachi, P H R oraz Mynio. Teraz każdy z nich występuje tak naprawdę w czołowych zespołach w Polsce. Easy napisał, że chcieliśmy zrobić jak najwięcej dla C S A i myślę, że się udało. Raczej każdy się z tym zgodzi, że nikt nie spodziewał się aż tak wielkich rezultatów ze strony tego projektu.
A teraz wracamy jeszcze do Anonymo, który ostatnio w końcu ogłosiło swojego piątego gracza, którym został Black Tears. Kandydatów na miejsce Keja było kilka, choć najczęściej i tak przewijał się nick M H L-a, który przynajmniej w teorii pasowałby do koncepcji tej formacji. Jak powiedział Innocent na swoim streamie, była opcja, żeby M H L dołączył do zespołu. Rozmawiali z Miłoszem, ale stwierdzili jednak, że nie będą iść w tym samym kierunku. Jak powiedział P H R w wywiadzie dla witryny eWeszło, Wisła prawdopodobnie jest jego ostatnią polską drużyną. Według niego, jeżeli tutaj nie osiągną sukcesu, a scena nie wyjdzie z dołka, to dalsza gra na rodzimym podwórku traci sens. Powtarzanie tych samych błędów do niczego nie prowadzi. W polskich drużynach niemal zawsze coś nie gra i zwykle jest to kwestia charakteru. Często znajdzie się jedna osoba, która zawsze wie wszystko lepiej od pozostałych. Dodatkowo na Twitterze mogliśmy jeszcze wyczytać, że okresu gry w Virtus Pro P H R nie wspomina za dobrze. Zapewne atmosfera w tamtym okresie nie była za ciekawa, biorąc pod uwagę wyniki. Wylosowano już grupy do trzydziestego ósmego sezonu E S E A Premier. Co ciekawe, wszystkie trzy polskie formacje występujące w tej lidze znalazły się w jednej grupie. Są to oczywiście X COM Ago, Wisła i Anonymo. Zmagania rozpoczną się już siedemnastego sierpnia. Która polska formacja według Was najlepiej sobie poradzi? Piszcie w komentarzach. A teraz wracamy do tematu wyrzuceń z F P L-a. Tym razem dostaliśmy listę graczy, którzy zostali wydaleni przez Faceita w niższej dywizji, czyli F P L Challenger. Nie zabrakło polskich ników takich jak Mouse czy też Mono. Pełną listę tych zawodników macie u nas na Discordzie, która stale będzie aktualizowana. Dolej Miodu to ciekawy skład, który został zgłoszony na kwalifikację do V cztery. W nim znajdują się Kej, Nawrot, Pączek, Kilkapi, Darko oraz Kirby w roli zmiennika. Jestem ciekaw, jaką formację ostatecznie wybierze Kej, który jest naprawdę utalentowanym polskim zawodnikiem. Poznaliśmy cztery zaproszone drużyny do zamkniętych kwalifikacji E S L Mistrzostw Polski. Są to Tarczyński Protein Team, G G Predict Wixit, Delicans oraz SpongeBobs. Ich składy macie w tej chwili na ekranie. Wracamy ponownie do tematu turniejów z serii R M R. Jak pewnie wiecie, muszą odbyć się przynajmniej dwa takie zawody przed zbliżającym się majorem. Pozostało już jednak niewiele czasu, a Europa i Ameryka Północna wciąż nie mają oficjalnie ogłoszonych dat drugich turniejów R M R. W końcu harmonogram został wypełniony wydarzeniami od Blasta oraz E S L. Jak stwierdził Bubski, zespoły wiedzą już, kiedy odbędą się drugie zawody R M R, przynajmniej w Europie. Zapewne wkrótce otrzymamy więcej informacji na ten temat. Oficjalnie otrzymaliśmy drabinkę playoffów Ligi Akademii, w której znaleźli się też zawodnicy Mouse N X T z Siuchym i Shane'em. Oni zmierzą się z drużyną Big Omen Academy, która jak najbardziej jest w zasięgu tych graczy. Renegade zrezygnowało z czternastego sezonu E S L Pro League ze względu na restrykcje związane z podróżą. Ich miejsce w tej największej lidze zajmą gracze Force.
M S L, A Z, Yugi, Tęski oraz Fesor tworzą nowy duński skład, który w tej chwili szuka organizacji do reprezentowania. Smoja przechodzi na ławkę rezerwowych w formacji Movistar Riders. Tym samym dodali oni też trzech nowych zawodników do składu. Rals dołącza do Sprout, który wcześniej reprezentował markę Lyngby Vikings.
B rush maybe? Yeah, maybe B. I'm so blind, I don't know where.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy, że podeślecie swoją akcję do naszego Discorda w zakładkę zagrania dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu. A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie odwiedzić Hellcase'a, korzystając z naszych kodów, tym samym wspieracie też nasz kanał. A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki, że jesteście z nami.